W dzisiejszym odcinku podcastu porozmawiamy o tym, jak wzmocnić swój profil na LinkedIn, aby zwiększyć swoje szanse na znalezienie wymarzonej pracy czy nawiązania cennych kontaktów zawodowych. W końcu LinkedIn to nie tylko platforma, gdzie wrzucamy swoje wirtualne C V. To przede wszystkim miejsce, gdzie możemy się wyróżnić i zbudować swoją markę osobistą. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Zacznijmy od pierwszego wrażenia. Twoje dobre zdjęcie profilowe oraz zdjęcie w tle to kluczowy element, który znacząco wpływa na odbiór Twojego profilu LinkedIn. Wybierz odpowiednie zdjęcie profilowe. Upewnij się, że twarz jest dobrze widoczna i zajmuje sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent powierzchni zdjęcia. Staraj się wybrać zdjęcie o dobrej jakości i oświetleniu. Zdecyduj się na neutralne tło, które nie odwraca uwagi od Twojej osoby. Unikaj zdjęć z wakacji, z przyjaciółmi czy w nieformalnych sytuacjach. Jesteśmy na LinkedIn, a nie na Facebooku. Nie chodzi o to, aby zdjęcie było sztywne, no ale powinno oddawać Twój profesjonalizm. No i niegłupim pomysłem może być odżałowanie sobie kilku złotych na zdjęcie u dobrego fotografa, który Ci takie zdjęcie wyśle w fajnej rozdzielczości w pliku. Co do grafiki w tle, wybierz prosty, ale atrakcyjny wzór, który nie będzie zbyt rozpraszał. Możesz dodać elementy związane z Twoją branżą lub zainteresowaniami zawodowymi. Staraj się oczywiście utrzymać spójność kolorystyczną ze zdjęciem profilowym. Do tworzenia takich kreacji możesz oczywiście użyć bezpłatnych narzędzi, jak na przykład remove kropka b g. To narzędzie pomoże Ci usunąć tło ze zdjęcia, tak żeby się wyciąć z niego. Jest bezpłatne dla jednego zdjęcia wysokiej rozdzielczości. Dzięki temu możesz łatwo uzyskać zdjęcie profilowe z neutralnym tłem, nawet jeżeli Twoje oryginalne zdjęcie przed wycięciem miało jakieś rozpraszające tło. Natomiast canva kropka com to edytor grafiki w przeglądarce z dużą liczbą szablonów, które możesz łatwo dopasować do swoich potrzeb. Świetnie się nada do zrobienia zdjęcia w tle czy właśnie wstawienia czegoś w tło profilówki. Pamiętaj, że zdjęcie profilowe oraz tło są pierwszymi elementami, które inni widzą, gdy odwiedzają Twój profil. Inwestując trochę czasu w tworzenie pro-, stworzenie sobie profesjonalnego i spójnego wizerunku, zwiększa Twoje szanse na pozyskanie nowych kontaktów, no i nawiązanie cennych relacji zawodowych. Przejdźmy do treści samego profilu. Pod imieniem i nazwiskiem możesz dodać chwytliwy nagłówek, który powinien zaciekawić czytającego i pokazać korzyści dla potencjalnych współpracujących. Na przykład dla kucharza mogłoby być to zdanie: gotuję uśmiechy na twarzy jedzących, a dla menadżera zamieniam suche liczby na dobre decyzje biznesowe. No i idźmy dalej. Mamy sekcję o mnie. Na LinkedIn Ta sekcja stanowi okazję do pokazania się jako profesjonalista. W tej części profilu możesz pokazać wartość, którą wnosisz do świata zawodowego. Jak skutecznie uzupełnić tę sekcję? Zaczynaj znów od mocnego wstępu, trochę jak w nagłówku. Wykorzystaj pierwsze zdanie, aby zaciekawić czytelnika i sprawić, aby chciał dowiedzieć się więcej o tobie i przeczytać dalej. Czyli na przykład u mnie takim zdaniem mogłoby być to, że jestem tym gościem od Excela. Jest to na swój sposób enigmatyczne. W sekcji o mnie pokaż swoją wartość. Opisz swoje najważniejsze osiągnięcia, które najlepiej oddają Twoje umiejętności i doświadczenie. Unikaj powtarzania informacji z dalszej części profilu, a zamiast tego skoncentruj się na przedstawieniu swojego podejścia do pracy, no i życia zawodowego. Trochę jak taki wstęp do C V, te najważniejsze trzy cztery zdania. Podkreśl swoje kompetencje, wymień kluczowe umiejętności, które wyróżniają Cię w Twojej branży. Pamiętaj o użyciu słów kluczowych, które są istotne dla Twojej dziedziny i mogą pomóc w znalezieniu Twojego profilu przez potencjalnych pracodawców, no albo partnerów biznesowych, jeżeli jesteś tam jako firma. To trochę jak w przeglądarce Google'a, czyli znajdź oferty na stanowiska, na których chcesz pracować, wrzuć je w narzędzie słów word clouds kropka com, link do narzędzi tradycyjnie w opisie. Zobaczysz, jakie słowa są w tych ofertach najczęściej używane, no i tych oczywiście warto użyć w profilu. Gdy będą Cię szukać w przeglądarce, no zwiększysz swoją szansę na to, że pojawisz się po prostu wyżej. Sekcję o mnie możesz zakończyć też wezwaniem do działania typu zapraszam do kontaktu, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o moim doświadczeniu. Możesz tam również dodać informację o sposobie kontaktu z Tobą, który jest przez Ciebie preferowany, na przykład adres e-mail, albo wiadomość bezpośrednia, albo podać numer telefonu. Kolejne sekcje warte polecenia, warte Twojej uwagi, no to sekcja polecane. <laughs> Jest to idealne miejsce na prezentację Twoich takich najbardziej imponujących osiągnięć, które znów potwierdzają Twoje umiejętności i doświadczenie. Wykorzystanie tej sekcji może wzmocnić Twoją pozycję jako eksperta w swojej dziedzinie i zwrócić uwagę potencjalnych pracodawców, czy znów, jeżeli jesteś jako firma, partnerów biznesowych. No to kilka wskazówek, jak to wykorzystać. Wybierz odpowiednie projekty, czyli umieść w sekcji polecane projekty, które najlepiej oddają Twoje umiejętności i doświadczenie, czyli takie creme de la creme, najlepsze ever. Dobrze jest zamieścić też różnorodne przykłady, czyli na przykład artykuły, jakieś prezentacje, portfolia, nagrody, certyfikaty, aby pokazać swoją wszechstronność, czyli to, że nie jesteś monotematyczny, tylko w wielu tematach się sprawdzasz odnośnie tej konkretnie Twojej branży. Uzupełnij każdy projekt krótkim opisem, który wyjaśnia, czym dokładnie jest dany element oraz jakie zadania wykonywałeś w ramach takiego projektu. Wykorzystaj opis, aby podkreślić swoje osiągnięcia oraz sukcesy, które wynikały z Twojego udziału w projekcie.
Jeśli to możliwe, dołącz linki do stron internetowych, filmów, prezentacji czy dokumentów, które jeszcze bardziej pokażą Twoje osiągnięcia. Upewnij się, że wszystkie te materiały są dostępne publicznie, aby potencjalni pracodawcy czy partnerzy mogli je sobie swobodnie przeglądać. Regularnie też aktualizuj te sekcje, dodając nowe projekty, no i usuwając te, które są przestarzałe albo już przestały być istotne. Dostosuj wygląd tej sekcji do reszty swojego profilu, aby otrzymać znowu spójność wizerunku, aby ten profil był taki jednolity. Jeśli Twój projekt był wynikiem współpracy z innymi osobami, nie zapomnij o, ty, o tym, aby, ich, aby je oznaczyć. Dzięki temu inni użytkownicy będą mogli poznać osoby zaangażowane w projekty i zweryfikować Twoją rolę w realizacji tych projektów. No i współpraca z innymi i udostępnianie osiągnięć może również przyciągnąć uwagę osób związanych z Twoim zawodem lub branżą, co znów może prowadzić do pozyskania nowych kontaktów czy ewentualnych propozycji współprac, ofert pracy. Idziemy dalej. Dodawaj rekomendacje. Jeśli otrzymałeś pozytywną opinię od klienta, współpracownika czy przełożonego na temat swojej pracy, czy na temat jakiegoś konkretnego projektu, który wykonujesz, warto taką rekomendację dodać w odpowiedniej sekcji. Świadectwo innych osób może wzmocnić wiarygodność Twojego projektu oraz mm, potwierdzić Twoje umiejętności. Staraj się zdobywać rekomendacje od osób z różnych środowisk i na różnych stanowiskach, aby pokazać swoją zdolność do współpracy z różnymi grupami zawodowymi, czyli dobrze mieć i od prezesa, i od kolegi z zespołu. <laughs> Przejdźmy do selekcji informacji w dalszej części profilu. W sekcji doświadczenie na LinkedIn ważne jest, aby skupić się na najbardziej istotnych doświadczeniach zawodowych i osiągnięciach, czyli staraj się ograniczyć ilość wpisów w tej sekcji, aby unikać przedstawienia zbyt rozbudowanego opisu, który może zniechęcić potencjalnych pracodawców czy partnerów, no bo dużo do czytania, no to mogą to po prostu, kolokwialnie mówiąc, przeskrolować. Przy opisie swojego doświadczenia zawodowego, zamiast ograniczać się znów do samych suchych faktów, postaraj się przedstawić nieco szerszy kontekst swojej pracy. Opisz, jakie cele Ci się udało osiągnąć, jakie były wyzwania, z którymi się zmierzyłeś oraz jak wpłynęło to na Twoje umiejętności i rozwój zawodowy. Dodaj konkretne informacje, które pomogą zrozumieć Twoje osiągnięcia, takie jak na przykład liczba osób, którymi zarządzałeś, wartość projektów, które realizowałeś, czy oszczędności, które udało Ci się wypracować dla firmy. No jak widzisz, trzeba być zwięzłym, <laughs> ale trzeba też zachować umiar, żeby przekazać to, co najważniejsze. To jest sztuka. Aby wyróżnić elementy doświadczenia, wykorzystaj formatowanie tekstu, takie jak na przykład pogrubienie, numerowanie. Możesz skorzystać też z profesjonalnych emotek typu jakieś strzałki. Podobnie jak w przypadku poprzedniej sekcji, no nie zapomnij o aktualizacji. No i te same zasady, które tutaj przytoczyłem przed momentem do sekcji doświadczenia, mają też swoje zastosowanie dla sekcji kursów, certyfikatów czy przestrzeni poświęconej edukacji.
Punkt kolejny, bardziej już związany z aktywnością, to budowa sieci kontaktów na LinkedIn, nawiązując prawdziwe, to jest ważne słowo, relacje z osobami związanymi z Twoją branżą. Wysyłaj zaproszenia do kontaktów zawodowych, by rozbudować swoją sieć i zwiększyć szanse na dotarcie do potencjalnych pracodawców lub partnerów biznesowych. I teraz nie zapomnij porozmawiać z ludźmi, którym wysyłasz zaproszenie. No, często osobiście dostaję zaproszenia z powodem buduję sieć kontaktów, czytaj kolekcjonuję liczby w rubryce sieci. Budowa sieci to są rozmowy, to jest relacja, to jest jakaś interakcja, a nie dodawanie setek nieznajomych osób po prostu, żeby mieć dużą liczbę. Wiąże się to z wysiłkiem i pewną inwestycją czasu. Utrzymuj aktywność na platformie, komentując i udostępniając posty innych użytkowników, co znów pozwoli zbudować relacje z ludźmi i zwiększyć Twoją widoczność na platformie. Kolejnym punktem związanym z wcześniej wspomnianą aktywnością jest publikowanie własnych treści. No i rób to regularnie, to nie jest wcale takie proste. Dobrze, gdyby treści związane były z Twoją dziedziną. Mogą to być artykuły, jakieś prezentacje, wnioski z uczestnictw w konferencjach i innych wydarzeniach. Dzięki temu pokażesz swoją wiedzę i zaangażowanie w swoją branżę, co może zwrócić uwagę potencjalnych pracodawców czy partnerów biznesowych. Staraj się tworzyć wartościowe treści, które będą dla kogoś pomocne, najlepiej dla kogoś z Twojej branży. W ten sposób zbudujesz swoją reputację jako eksperta w swojej dziedzinie. Możesz też wykazywać się aktywnością w wydarzeniach organizowanych przez sam LinkedIn albo inne firmy, takich jak na przykład jakieś warsztaty, konferencje czy webinary bezpośrednio na tej platformie. Dzięki temu będziesz na bieżąco z aktualnymi trendami w swojej branży, no i też będziesz miał okazję nawiązać nowe kontakty zawodowe, bo na takich wydarzeniach jest bardzo dużo osób zainteresowanych z Twojej branży. A podsumowując cały ten już dość przydługawy wywód, zacznij od atrakcyjnego zdjęcia profilowego oraz tła. Wykorzystaj narzędzie takie jak Canva czy remove kropka b g, aby stworzyć profesjonalny i spójny wizerunek. Przyjrzyj się nagłówkowi Twojego profilu oraz sekcji o mnie. Opisz się w sposób ogólny, uzupełniając swoje LinkedInowe C V, a nie je powtarzając. Wykorzystaj sekcję polecane do pokazania swoich osiągnięć. Umieść tutaj pracę, projekty czy prezentacje, które pokazują Twoje umiejętności i doświadczenie. Starannie wypełnij sekcję edukacja, podaj informacje o uczelni, kierunku studiów, specjalizacji oraz ewentualnych dodatkowych certyfikatach czy kursach. Jeśli ukończyłeś któryś z moich kursów, poproś mnie na LinkedIn o potwierdzenie umiejętności. Link do, link do mojego profilu znajdziesz w opisie tego odcinka. Natomiast w sekcji doświadczenie wyróżnij kluczowe osiągnięcia. Zamiast kopiować całe wirtualne C V, rozwiń niektóre Punkty, dając większy kontekst i dodatkowe informacje. W sekcji umiejętności dodaj kluczowe umiejętności i kompetencje, które są ważne w Twojej konkretnej branży. Poproś też o rekomendacje oraz potwierdzenia umiejętności od znajomych i byłych współpracowników, w tym na przykład od przełożonych. Zakończ swoją sekcję o mnie wezwaniem do działania, na przykład zachęcając tych, którzy czytają Twój profil, do kontaktu z Tobą. Podaj im informację, jak się najlepiej z Tobą skontaktować, na przykład poprzez adres mailowy czy numer telefonu. Nie zapomnij też o aktywnościach na profilu i budowaniu relacji z innymi użytkownikami LinkedIn z Twojej branży oraz o udziale w wydarzeniach branżowych, w tym na przykład webinarach. Poprawnie zoptymalizowany profil LinkedIn pomoże Ci wyróżnić się wśród innych profesjonalistów i zwiększy szanse na sukces zawodowy. Jeżeli chcesz dorzucić do swojego profilu LinkedIn kolejny certyfikat, sprawdź moje kursy na nauka excela kropka p l. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Jeżeli tak było, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do usłyszenia lub do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!